I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. Uh, You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really you should know. I just came to say hello. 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 Oh, oh, oh. I could stick around and get along with you. Hello. Oh, oh, oh.
siedemnastego stycznia. Tego dnia po zimowej przerwie do treningów powrócą wszyscy gracze Sokoła. Część zawodników już teraz regularnie trenuje. piątego stycznia został rozegrany sparing pomiędzy Sokołem Olsztyn a drużyną sędziów z częstochowskiego O Z P N-u. Środowa potyczka nie wypadła jednak najlepiej. Sędziowie okazali się wymagającym rywalem i niespodziewanie wygrali trzynaście do dziesięciu. Mecz ten pokazał, że zawodnicy Sokoła, choć w nie najsilniejszym składzie, to dalecy są jeszcze od optymalnej dyspozycji. Najskuteczniejszym piłkarzem w naszej drużynie był Tomek Żydek, który ustrzelił hat-tricka. Oto co po spotkaniu powiedział Roman Radecki.
Dzisiejszy sparing, choć to był tylko sparing, to wynik nie może cieszyć. Można powiedzieć nawet, że sędziowie dali nam, dali nam lekcję futbolu.
Yy, Dokładnie. Wychodząc na boisko gramy zawsze o zwycięstwo, natomiast dzisiaj no, sędziowie dali nam lekcję, yy, nie umniejszając sędziom, że to zazwyczaj w większości to byli piłkarze, ale wygrali z nami i mamy do siebie pretensje, że Zagraliśmy słabo, niektórzy jeszcze są chyba w formie świątecznej.
Przed meczem apelowałeś o właśnie taką ambitną grę na sto procent. No ta gra tylko momentami była taka na sto procent.
W życiu to jest tak, żeby cokolwiek osiągnąć, to trzeba dać maksimum z siebie, a jak się odpuści, to, to później są takie wyniki, jakie są. W pewnym momencie prowadziliśmy siedem pięć, mieliśmy dwie sytuacje na osiem, na dziewięć, można powiedzieć sam na sam, a w jednej sytuacji dwa na jeden, ale poprzez lekceważenie przeciwnika, że jako, jakoś to będzie, to wynik jest taki, jaki jest.
Dzisiaj na boisku też zagrało kilku młodszych zawodników, którzy jeszcze są w wieku juniorskim, czy już, już są wprowadzani właśnie do pierwszej drużyny?
To jest polityka Darka Góreckiego, aby wprowadzać jak najwięcej młodych ludzi. Myślę, że na przestrzeni kilku lat sprawdza się ta polityka, bo my od czterech pięciu lat nigdy nie mamy problemu z młodzieżą w drużynie, no i promujemy własnych chłopaków.
A którego zawodników, czy których zawodników byś wyróżnił w dzisiejszym meczu?
Najlepszym zawodnikiem był Tomek, Tomek Żydek. Dobrze zagrał również Piotr Jabłoński i bardzo dobrze zagrał młody Mateusz z drużyny juniorów.
Sporo zawodników szerokiego składu trenuje regularnie na hali. Czy są to już takie treningi typowo pod ligę, czy, czy dopiero takie rekreacyjne?
To są, to jest tylko zabawa, aby nie... Jest hala sportowa dzięki gminie, naszej Wysokiej Radzie i panu Wojtowi mamy taki piękny obiekt, więc wszyscy chętnie korzystają i chwała młodzieży oraz wszystkim zawodnikom, że nie poprzestają na treningach w sezonie ligowym, tylko trenują cały czas, podtrzymując kondycję oraz technikę na dobrym poziomie.
Te treningi całego zespołu zaczynają się siedemnastego stycznia, wtedy już będą te chyba ostre przygotowania, aby ta runda wiosenna wypadła lepiej niż jesienna.
No, przy, robimy dużo takich działań, aby nasze, nasze treningi, nasze mecze wyglądały lepiej niżeli w rundzie jesiennej, a to, że trenujemy w okresie takim roztrenowania, to też powoduje, że nie startujemy z zera, tylko to z trochę lepszego pułapu.
Trzeba powiedzieć też, że, że, że właśnie chciałoby się, aby, aby ta wiosna wypadła tak jak rok temu, kiedy wygraliście jedenaście z dwunastu meczów.
Dążymy do tego, natomiast jest mnóstwo, trzeba mieć mnóstwo szczęścia, dołożyć starań, trzeba być skoncentrowanym w stu procentach od pierwszej do od pierwszej minuty, nie do dziewięćdziesiątej, tylko do ostatniego gwizdka sędziego. Do meczu trzeba się przygotować nie w momencie wejścia do szatni, tylko trzeba, trzeba pomyśleć o meczu dzień wcześniej, trzeba się przygotować psychicznie i wówczas są wyniki, odpowiednie wyniki na boisku.
Dziękuję.
Dziękuję.
Uh, You're alright, but I'm here, darling, to Enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really you should know. I just came to say hello. Hello. Hello.